Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuk. I zaraz kurwa co pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hop sasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Siemaneczko, dzisiaj szybki odcineczek. Robimy tłumik do Webasto. <laughs> Za głośno gwiżdże na dworzu. Zaraz wam pokażę, jak <laughs> majster wymyślił. Także tak, bierzemy się. Co nam będzie potrzebne? Czekajcie, ja tu odpalę, niech to tam kurwa zacznie funkcjonować. Dobra, ustawmy maksymalny cug. <laughs> Maksymalną moc ustawiamy. Zobaczycie, jak będzie gwizdało. <laughs> Zamarz panel chyba. Palisz, kurwa, czy nie palisz? Dobra, jest, odpala. Zaraz wam pokażę, jak to gwiżdże. Tutaj suchutko, nic się nie dzieje. Na dworzu mokro. A tutaj luks. <laughs> Jest, kurwa, pach w ręku jest. Drzwi, kurwa, jak ta lala, jedynie co to tutaj na łeb kapie. <laughs> Już się po drzwiach leje. Co tu się, kurwa, wyczynia? O, jak kopci. Dieselek. <laughs> Dobra, trzeba poczekać, aż się rozhula. No i co? Zaczyna gwizdać. <laughs> Kurwa. Aż się zatyka. Także tak gwiżdże przez cały czas i teraz majster wymyślił tłumik. No a więc, co będziemy potrzebować do tłumika? <laughs> Tu jest taka pusieczka, proszę was. <laughs> Titan jakiś ten do układu kierowniczego. Z tego zrobimy tłumiczek. Tu widzę akurat korek taki, <laughs> kurwa, jest jakby na rureczkę. Specjalistycznie zrobiony. Dobra, weź pan, to troszkę tu zostało, to trzeba to przelać. Przelejemy. Daj no pan tutaj postaw. Tutaj sobie. O, proszę bardzo, kurwa. Przelejemy. O kurwa, cały słoik. A ja myślałem, że na dnie jest. O, proszę bardzo, kurwa. Trzeba pamiętać, że to jest do wspomagania. O, i teraz musimy się pozbyć tego <laughs> koreczka.
Daj no tutaj, kurwa, cię kombinerki. Są, człowieku. Teraz trzeba zrobić taki manewr. O, cykfuch. Także tutaj już mamy wylot. Albo wlot, jeszcze nie wiem. <laughs> Zobaczymy, jak ta rurka na zewnątrz, czy będzie pasowała. A tu się przebije, kurwa, dziureczkę. No ta. Bardzo dobry plan, kurwa. O, widziałeś, kurwa? <laughs> Mam nadzieję, że będzie... Kurwa, pogięłem. Mam nadzieję, że będzie pasować. <laughs> Jest, kurwa, jest. Mamy tłumiczek, tu wlatuje. Potem po przekątnej tu wylatuje. <laughs> Luksus. Idziemy podłączyć. Kurwa, jak to gwiżdże. <laughs> Człowiek. Pokaż mnie, dobra ta kurwa dziureczka? Mało. <laughs> Musisz to jeszcze kurwa podgiąć. Tak, to przypierro. Teraz wejdzie? <laughs> Proszę bardzo. Jak ucichło. <laughs> Nada się. O kurwa. Nada się. Bardzo dobra robota. <laughs> Panie majster. Dobrze jest. Dobrze jest. Kurwa. Ej, ale już takiego gwizdu nie ma, elegancko. A, bo ty żeś kurwa nie pozerywał kartek. <laughs> Już się odkleiło samo. Garaż spalisz, idioto. Kurwa. Kombinerkami daj, majster. O, widziałeś? Czemu tak się kopci? Ojej, ile tam płynu jest. Kurwa, nie wdychaj czego, człowiek. <laughs> No i proszę bardzo, wypaliło się? Wypaliło. Elegancko, elegancko. Już kurwa nie gwiżdże, tak? Panie, bardzo dobra robota. Dobrze jest, będzie chodzić. <laughs> Jak w ulu cieplutko, kurwa. Dobrze, wyłącz pan. Git malina, do następnego strzałeczka, cześć.